Witam wszystkich, Sport Prediction, przed nami film z serii dziennej na hokeja, osiemnastego grudnia, to jest sobota. A partnerami kanału są S T S Zakłady Bukmacherskie, L V Bet, Total Bet, Forbet, Noble Bet i BetCris. Linki do rejestracji macie w pierwszym komentarzu pod tym filmem, możecie się z nich rejestrować, wszystkie promocje i bonusy bukmachera oczywiście pozostają dla Was dostępne. No i mamy sobotni hokeik. Tak jak w piątek zaczynamy fińskim meczem Pelikansów z Hämeenlinną na jedynce za dwa zero. Pittsburgh ogrywa Buffalo za jeden sześćdziesiąt pięć. Saint Louis przegrywa z Dallas dwa osiemdziesiąt, remis Chicago z Nashville cztery zero. W Chlabi w Setin dwójeczka dwa czterdzieści, Krasnojarsk Lada i jedynka dwa siedemdziesiąt pięć. Trzy remisiki, Big z Vasteras za cztery zero, Örnsköldsvik z Kopingiem cztery pięćdziesiąt i Ontario San Jose cztery trzydzieści, a na zakończenie Stockton przegrywa z Colorado Eagles za dwa czterdzieści. No i kuponik królewski na hokeja to wygrana Pittsburgha za jeden pięćdziesiąt siedem i dwa overki, cztery i pół bramki oczywiście z dogrywką i rzutami karnymi w meczach Rangersów z Vegas Golden Knights i Winnipeg Jets Washington Capitals. Do wyjęcia prawie tysiąc dwieście. A jeśli macie ochotę dołączyć do grup vipowskich, mamy je z futbolu amerykańskiego, jak i z piłki nożnej. Zainteresowanych zapraszam do kontaktu mailowego na sport predictions kropka p l małpa gmail kropka com. Możesz zostać również wspierającym kanał na poziomie Pierwsza Liga Ekstraklasa. Dostępny dla wspierających specjalny film co weekend, pojawia się co piątek, a w nim królewskie kuponiki na weekend, głównie z piłki nożnej, ale również występują inne dyscypliny, a żeby być wspierającym, wystarczy kliknąć w przycisk wesprzyj przy każdym z moich filmików lub na głównym panelu kanału. A tak wygląda statystyka serii filmowych na chwilę obecną. Aktualizacje będą po weekendzie. Ranking Ligi Typera również po weekendzie zaktualizujemy. A na chwilę obecną dziękuję Wam za uwagę, życzę wszystkim powodzonka, zasubskrybujcie kanał, zostawcie łapkę w górę. Do usłyszonka w kolejnych filmach.